Kołobrzeg dołączył do ponad 800 innych miast i wsi w Polsce oraz za granicą i 6 stycznia już po raz czwarty zorganizował Orszak Trzech Króli. Orszak poprowadzili oczywiście Trzej Królowie.
To jedna z najstarszych tradycji w kościele naszym katolickim od III wieku, więc bardzo się z tego powodu cieszymy, że udało nam się ją wskrzesić tutaj w naszym Kołobrzegu i podtrzymywać. Także jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest po prostu taka fajna grupa ludzi w naszej parafii, którzy chcą coś zrobić, coś fajnego, nie tylko dla siebie, ale dla innych. Bardzo się cieszymy.
Stałym elementem ulicznych jasełek jest wspólne, radosne kolędowanie uczestników. Każdy z nich otrzymał specjalne orszakowe korony i pomimo mroźnej pogody pod katedrą zebrało się sporo mieszkańców, a także turystów.
Po raz który idziecie w orszaku?
Po raz drugi, trzeci. Po raz trzeci chyba. Lub drugi.
No dobrze, a co sądzicie w ogóle o takiej inicjatywie?
Super.
No jest bardzo super, możemy wesprzeć Trzech Króli, możemy wesprzeć cały kościół ludzi i cieszymy się, że możemy w czymś takim brać udział dzięki naszej siostrze.
To jest bardzo fajna tradycja moim zdaniem, bo można pokazać, że naprawdę wiele ludzi się w to angażuje i naprawdę fajnie się tu przychodzi i idzie z tymi ludźmi.
Ja myślę, że na pewno dzisiaj jest lepiej niż rok temu. Rok temu wiało, padało, no po prostu koszmar. Ale tak jak powiedział tu kolega, naprawdę bardzo fajnie, że ludzie się w to angażują.
Jesteśmy z Inowrocławia, jesteśmy w sanatorium Verano.
I u Państwa coś takiego też jest organizowane?
Też, ale nie tak na bogato.
Lubuskie, Sulechów, miejscowość Brody będziemy reprezentować.
Aha, a u Państwa też w miejscowości coś takiego się dzieje?
Raczej nie. Zielona Góra też nie wiemy.
Nie wiemy dokładnie.
Także pierwszy raz żeśmy się wybrali.
No a co sądzicie właśnie o takiej inicjatywie?
Fajne przeżycie, takie sympatycznie. Czuję się jak królowa.
Wydarzenie zakończyło się przy Regionalnym Centrum Kultury, gdzie na scenie plenerowej odbyła się scena Pokłon Trzech Króli. Tegoroczne jasełka odbyły się pod hasłem W jasełkach leży.
Jezus się narodził, w stajence na sianie.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za rogiem biała śniegu poducha, poducha. Już pan żłobie leży, do Betlejem każdy bierze zobaczyć malucha, malucha.
Naszych serc do wszystkich serc uśpionych. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony.